W meczu ósmej kolejki rozgrywek o mistrzostwo grupy czwartej kaliskiej klasy B K S Hanulin zremisował dwa do dwóch z L Z S-em Siedlików.
Chętnie czy nie? Nie chcę. Co ty gadasz?
Spotkanie rozegrano w niedzielne przedpołudnie na boisku ze sztuczną nawierzchnią Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Mecz mógł się podobać. Toczony był w szybkim tempie, a piłkarze kilkakrotnie zaprezentowali składne akcje, co nieczęsto zdarza się na najniższym szczeblu rozgrywek. Dodatkowo wynik do końcowych chwil był sprawą otwartą. Pierwsi prowadzenie zdobyli gospodarze. Po strzale Mateusza Krawczyka K S Hanulin prowadził w szóstej minucie jeden do zera. Do remisu doprowadził na początku drugiej odsłony Tomasz Dymała. Ten sam zawodnik dał swojej drużynie prowadzenie w sześćdziesiątej pierwszej minucie, wykorzystując rzut karny. Wyrównał w siedemdziesiątej ósmej Tomasz Kula.
Zagraliśmy najlepszy mecz w tym sezonie i remis według mnie sprawiedliwy, z tym, że lekko bym wskazanie dla nas po prostu. Mieliśmy więcej z gry, więcej sytuacji bramkowych, no ale cieszymy się z remisu, bo ostatnio nam szło bardzo kiepsko w ostatnich meczach i z tego remisu jestem zadowolony.
Szkoda niewykorzystanych sytuacji. Mieliśmy dzisiaj bardzo dużo. Być prawdopodobnie według mnie najwięcej ze wszystkich spotkań do tej pory, które rozegraliśmy. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu, wykonaniu naprawdę niezła. No, mówię tak, te, gdyby te sytuacje chociaż dwie, trzy wykorzystać, także ten wynik mógłby być trzy zero do przerwy, mogli, moglibyśmy kontrolować całe spotkanie, grać ze spokojem, grać swoje, ale później ta nerwowość, brak skuteczności to spowodowało, że końcówka meczu była dosyć nerwowa. Także no, żałuję, żałuję, żałuję tych dwóch punktów, trzech, bo są to, był to mecz na, na wagę trzech punktów dzisiaj.
Piłkarze z Hanulina wywalczyli wicemistrzostwo jesieni. Druga pozycja na finiszu rozgrywek zagwarantuje im gry barażowe o klasę A. L Z S Siedlików na półmetku uplasował się na szóstej pozycji.